O kochani, wyjęliśmy tutaj wszystko dla was gorące. Wszystkie rybki.
Złoty, dawaj, testujemy tego karpia filecika.
Dobra. Dawaj dla szefa.
Zobaczymy, jak on wyszedł. Może ja całego. Ładne, fajne fileciki, takie po trzysta czterysta gramy. Ja sobie kawałek takiego. Kawałek sobie dziabnę. Zobaczymy, co to z tego, co to z tego nam tu wyszło.
W tym tygodniu w Kiku oszczędzaj o wiele więcej. Skorzystaj z dodatkowego rabatu dwadzieścia procent na już przecenione artykuły tylko z kartą MyKik.
Naszego filecika.
Oszczędzaj więcej! Tylko do niedzieli i tylko w Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Jego się całkowicie nie da wyfiletować, tak jak śledzika, ale konsystencja mięska.
Proszę, panu okulary do odbioru. A szczególnie teraz, żeby wspomóc oczy, warto kupić suplement diety Maxiluten D trzy.
Maxiluten, pewnie ze względu na wysoką dawkę luteiny, ale Maxiluten D trzy?
Tak, Maxiluten D trzy też ma wysoką dawkę luteiny oraz składniki wspierające wzrok, cynk i wyciąg z róży stulistnej.
Mm. Bardzo fajnie smakuje. Delikatny, tłuściutki.
A dodatkowo dostarcza nam również wysokiej dawki witaminy D trzy.
Powiem wam, że
Tak nam teraz potrzebnej.
wedle mojego podniebienia to tak
Wysoka dawka luteiny i witaminy D trzy?
Tak, Maxiluten D trzy to podwójna korzyść w jednej tabletce.
delikatnie ni to, ni to leszcz, ni to węgorz, ty. Fajne mięsko, naprawdę.
Aflofarm. Super, super, super weekend w Kauflandzie.
Rewelacja, ty nigdy się nie spodziewałem, że karp wędzony może być taki dobry.
W tę sobotę i niedzielę dwadzieścia jaj zdrowo z chowu ściółkowego, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z Dwa opakowania na osobę.
Złoty! A daj jeszcze szaszłyczka z tych gorących teraz, co Kasperek wyciągał.
A papier toaletowy Velvet dziewięć lub dziesięć rolek tylko trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mm. Bardzo dobry.
Tak, tylko trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Cytryneczki troszkę damy.
Idę tam, gdzie wszystko mam.
Fajna konsystencja mięsa, jak, jak, jak węgorz taki od razu po wędzeniu.
Kaufland. Po reklamie.
Tu Radio Z, na zegarze już czternasta, to czas na wiadomości.
Mm. Pychotka.
Rafał Piech w studiu, prosimy.
Śmiało możecie za zamawiać.
Od teraz C P K to Port Polska.
Śmiało możecie zamawiać fileciki z karpia wędzonego, później go sobie w plastereczki na, na, na talerzyk pociąć i rewelacja.
Premier tłumaczy decyzję. Lubelski szpital przy Kraśnickiej ma nowoczesne centrum zabiegowe. Piosenki A I zalewają platformy muzyczne, artyści walczą o